Ej, no pomoc zawołaj albo obrona wyjdź! Brawo, brawo, brawo! Dojdź, dojdź do niego, dojdź! Brawo, brawo, lewy, tak, dojdź go! Paweł! Nie pomocną wróci listę!
Panie sędzio, teraz nie cofniesz? Stój!
Olimp Złocieniec, wynik 2-0.
Pierwszy mecz nowego sezonu, od razu zaczynamy od zwycięstwa. Gratulacje, 2-0 i bramka na koncie.
Dziękujemy przede wszystkim wszystkim kibicom za to, że przyszli bardzo licznie. Dzisiaj mieliśmy szczytny cel. Pomagaliśmy naszemu młodszemu koledze, który tutaj siedział na ławce. Inauguracja, nieważne w jakim stylu, myślę, ale mimo wszystko myślę, że w dobrym. 2-0 do przodu, wózek jedzie dalej.
No właśnie pytanie o ten styl. Zawodnicy Złocieńca na początku meczu chyba trochę przycisnęli. Było ciężko, czy martwiliście się o ten wynik na samym początku?
Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani fizycznie. Wiedzieliśmy, że z każdą minutą będziemy przejmować inicjatywę i rzeczywiście tak było. Początek nerwowy, ale troszeczkę ludzi, dużo osób, lekki stresik wśród zawodników, ale druga połowa zdecydowanie pod nasze dyktando, zasłużone, pewne zwycięstwo.
A jak się czujesz z tą pierwszą bramką nowego sezonu?
Bardzo się cieszę. Nieważne kto strzela, ważne, że wygrywamy, ale gdzieś tam zawsze jakaś mała radość z brameczki jest. Najważniejsze zawsze są 3 punkty.
A jak to właśnie było z tą taktyką? Czy byliście przygotowani na to, że Złocieniec rzuci się wszystkie siły na początek meczu, a później będzie słabo? Taka była taktyka, czy jednak to wyszło dopiero w trakcie meczu?
Chcieliśmy ich od początku przycisnąć, przejąć inicjatywę, ale z minuty na minutę oni łapali granie, dlatego tutaj cofnęliśmy się troszeczkę w początkowej fazie, ale to, co tutaj powiedziałeś przed chwilą, byliśmy pewni, że w drugiej połowie na pewno przyjmiemy inicjatywę. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani fizycznie, mamy bardzo szeroką ławkę. Każdy z zawodników rezerwowych, który może wejść, z pewnością podniesie poziom, jak było widać tutaj, wszedł Kondzio na Hurny, nowy nasz tutaj nabytek, który zrobił karnego, weszli inni zawodnicy, którzy dali dużo jakości i przy 6-5 zmianach nie było w ogóle widać różnicy.
Duża jakość i długa ławka rezerwowych. Co to wskazuje na resztę sezonu?
Że będziemy się liczyć w walce o zwycięstwo. Nie mówimy o tym dziś głośno, ale w każdym meczu chcemy grać o punkty. Mamy bardzo dużą ławkę, mamy bardzo dużo młodych zawodników, mamy bardzo dużo wychowanków, jest kilku doświadczonych i na pewno ten zespół z meczu na mecz będzie wyglądał coraz lepiej.
Wspomniałeś też o szczytnym celu dzisiejszego meczu. Czy możesz powiedzieć coś więcej na ten temat?
Jednemu z naszych zawodników tutaj juniorów spalił się dom w okolicznościach takich nieszczęśliwych. Dzisiaj były ciasto, które przygotowali rodzice, były popcorn, był wata, była dmuchańce dla dzieci, dzieci wyprowadzały, dużo rodziców przyszło. Wszystkie pieniądze, które zebraliśmy, zostaną przekazane na odbudowę jego mieszkania, także musimy się wspierać, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.